Dobry kochani, no dzisiaj mamy wyjątkowy dzień. Przyjechaliśmy tutaj do rodziny Alu. Będziemy gotowali wspólnie gambijski obiad. No tutaj każdy będzie pomagał, jak potrafimy. No zobaczymy, co tam z tego wyjdzie. Będziemy gotowali benekin. Benecin, jak to Alu mówi, no niech będzie benecin. No i dalsza część filmu zaraz będzie za chwilę. Tylko po odwróceniu kamery. Tutaj chciałam taki wstępik zrobić. A tutaj są moi goście. O tam, o, o.
Pozdrawiamy.
<laughs> Zaraz ich zagonię do roboty, nie ma siedzenia.
Oczywiście, oczywiście.
I miłego oglądania życzę.
Tak, oczywiście robimy, tak.
Tutaj zrobiliśmy zakupy. O, na dzisiejszy obiad.
Tak, dokładnie.
No tam, wyjmij tu torbę z ryżem.
Super gambijskie przyprawy.
Tak, tu jest ryż, torba ryżu.
Olejek.
Bakłażany.
Szczypiorek, papryka, marchewka, ziemniaki, kapusta,
Bakłażany, tak, szczypiorek. Wszystko, co potrzeba. Wszystko, co potrzeba.
Tylko nie
No i
gorzki pomidor,
wiem za bardzo, co to jest to.
okra oczywiście jest.
Co to jest to? To
Okra to jest,
okra.
okra.
no, to jest takie kleiste warzywko, bardzo zdrowe prawdopodobnie.
Tak.
I ono, ja lubię, bo jak na przykład dodaję do sosu, to tak fajnie zagęszcza ten sos, bo to takie
To wątrobę wyczyści.
Aha.
kleiste, nie jak się przetego. No i oczywiście to są podstawy, tak. Cebula musi być, olej musi być, ryż musi być.
Czosnek. Być.
No.
Pomidorki, przyprawy.
I to tak, w takich właśnie paczuszkach, o to jest na przykład listek laurowy, tak sprzedają na marketach, w takich malutkich. O tutaj to jest właśnie pieprz, to są malutkie paczuszki.
To jest pieprz.
To kosztuje kostki, te kostki to
To tu kostki rosołowe też?
Akurat z Polski.
są z Polski.
Aha.
<laughs> Akurat dodałam swoje. Tamte przyprawy to są tutaj stąd, tak. Tutaj takie mają. Jeszcze są inne przyprawy, które właśnie prawdopodobnie Polacy bardzo lubią, z tego co się zdążyłam zorientować. To taka z taką krową byka, czy tam krowy, czy tam głową raczej na obrazku. No i dobra, no to co?
Ruszamy.
Miski mamy, noże mamy, nie mamy noży.
Ruszamy do pracy.
Nie, nie mamy.
Ruszamy do pracy, będziemy tutaj zaraz obierać. Woda jeszcze chyba potrzebna, może nie woda, chyba na tym etapie nie. No i tak. Dobra, a ja w międzyczasie pokażę Wam ogród, bo tu siedzimy właśnie w ogrodzie. Siedzimy... Zaraz, gdzie tutaj? O tu. Tu są, ja nie wiem, co to jest w ogóle. Czy to są pomarańcze, czy to są grejpfruty.
To jest pomarańcz.
Tak, pomarańcz, na pewno jest pomarańcz, bo liście pomarańczu.
Może i pomarańcz. Zielony pomarańcz. Tam jest takie wielka papaja. Ona jest ogromna, wysoka. Bardzo wysoka. To jest inna odmiana papai. I no tutaj tak dobrze nie widać, ale jest mnóstwo jest tych owoców tam na górze.
Daj mi Krzysiek papierosy.
Co tutaj jeszcze wam pokazać? O, tam jest następna papajka. Tam są jeszcze... Tu są malutkie te papajki. One jeszcze są malutkie. I tutaj te na następnym drzewku też są bardzo malutkie. I tutaj jest dużo bananowców. Na każdym bananowcu jest kiść bananów. Tutaj pomidory. Pomidorki to one to tak krzaczasto rosną, dlatego one... No ale jest trochę owoców. Dlatego one duże nie rosną, bo nie są uszczypywane. O, to powinno być uszczypnięte. O, takie coś się uszczypuje, żeby to się krzak nie robił. No ale oni tego nie wiedzą. Idę tutaj do papai tak z bliska samego. O, patrzcie, jak to wygląda. To jest kurde jak sklep warzywny, owocowo-warzywny. Widzicie? A ja mam to w zasięgu ręki. A zazdroście sobie, aha. A u was śnieg. No te już są duże, bo w porównaniu z ręką, zobaczcie, no ta już jest duża papaja. Ale są jeszcze o wiele większe. Jeszcze gdzieś ze 4 razy takie. No, niedługo to ja też będę miała u siebie papajki, bo już posadziłam sporo. Tam Paulinka lata po ogrodzie.
One im słabo rosną, te pomidory. Oni chyba powinny przycinać, wiesz?
No bo mówię, one rosną, wiesz, nie, tu się uszczypuje, wiesz, w tych, takie oto, widzisz, te dzikie pędy.
Mhm.
To się uszczypuje, żeby one się nie rozkrzaczały. I wtedy to wzmacnia pomidor, później się też uszczypuje tutaj ten wierzchołek.
Ale co to jest? Por?
Tego się nie dowiesz.
To jest chyba bakłażan. A to por, nie, to nie por, to kukurydza.
A, kukurydza.
To jest kukurydza. No.
Ale pomidorów widzę, że oni tak jak u nas paliki się wbija, to nie.
Tu Rafał z Klarunią. <laughs> O. Fajnie, fajnie. No aha, czekajcie. No te pomidory oni chyba nie wiedzą. Nie wiedzą, że to trzeba, wiesz, uszczypywać. Ja tu nie jednego uczyłam. Ale to nie jest chyba pomarańcza.
Ale liście takie jak pomarańcze na drzewie.
No, ale... A grejpfrut jakie ma liście?
Ale grapefruit chyba troszeczkę inne.
Nie takie... Tylko że to jest ogromne. Zobacz, chociaż ja widziałam po prostu pomarańcze giganty.
Także tutaj takie...
A może to są te zielone?
No nie wiem. To znaczy, tutaj to w ogóle wszystkie pomarańcze są zielone.
No nie no, jak dojrzeje, no to nie mogą być zielone.
Zobaczcie.
Jest zielona odmiana i jest
Podnóżeczka na pniu i papajki rosną. I tam papajki. O, a najśmieszniejsze to są... Zaraz, żebym nie wlazła na grządki, bo tutaj to jest chyba pietruszka. Zaraz powąchamy. Czy to pietruszkowato pachnie? No, pietruszka. No ale dziwne właśnie, bo jak kupuję na bazarku, to mi to wcale nie pachnie jak pietruszka, nie wiem. Może tym zapachem ryb. O, i tu z pnia wystają takie papajki. No to po prostu... <laughs> Dobra, idę dalej przez tą dżunglę. O, jaszczurka na ścianie, ale jej nie uchwycę. Ona za szybko zasuwa. Jeszcze te to nie są takie zwinne. O, tu jest jakiś, a tu pod słońce wszystko. Jakiś banana. Zaraz wyciągnę rękę, o, żeby było wiarygodne, że ja tutaj jestem. A ja to są resztki kwiatków. To się prawdopodobnie strąca. Strąca się, żeby banany lepiej dojrzewały, nie wiem. Ale to jest taka marudna robota. Marudna robota strasznie. No i tu, o, tu też banany, banany. No, bananowce wam powiem, to jest ciekawe. Ja nie wiem, czy to jest drzewo, czy to jest krzew, czy to jest... Co to w ogóle jest? A tutaj sadzoneczki. To chyba pomarańcze sadzoneczki. Nie wiem nawet. I tu sadzoneczki. O, to jakaś szkółka. To jest pomarańcz. Pomarańcze chyba, no. O, i tam jakaś, nie wiem, dyniowate czy coś tam. No fajnie. Się zaczepiłam o gałąź, się rozczochrałam. Ale dobra, już siebie tu pokazywać nie będę. Idę. Idę, bo musimy się brać do roboty. O, tutaj już ataja przygotowana. Z tego właśnie jest, się parzy gambijską ataję. To jest taki mocny czaj. Tam było na jednym odcinku, jak się parzy ataję. Może jeszcze jeden odcinek zrobię.
herbatkę.
Z dokładnością pokażemy, jak to
Pytanie jak
się parzy krok po kroku.
tego.
No to takie, jak ja to wypiję, to mi się skóra jeży na... Skóra jeży.
Oni to nie palą, nie, tam
<laughs> <laughs> No, coś w tym stylu, no po prostu. Takich ciarek dostaję, o. Nie, to też jest złe określenie, no ale wiecie, o co chodzi, no. O, i tu też coś po... No, tu gospodarz, powiem wam, tutaj dwie rodziny mieszkają, albo i trzy. A tu też są papajki, z tego co widzę, to są papajki, no. To już jest rozpoznawalne. I tam szczypiorek po mandinga się nazywa dziabo dziambo. A tu, o jaka pochylona papajka. Wow, tak jak ona rośnie ciekawie. Tak jak gdzie to są takie te pochyłe drzewa. Ale ją wykoślawiło. No dobra, to tyle z dżungli. Bierzemy się do roboty. Bierzemy się do roboty zaraz. Dobra. Ja jeszcze zapalę i bierzemy się do roboty. Paulinka pracuje
Dokładnie, Elu.
z kobietami, z gambijkami, ale fajnie to wygląda. <laughs>
Trzeba pomagać.
Tak, ja właśnie widzę, że ty się udzielasz. Ja to tak leseruję trochę dzisiaj.
Aj, odpoczywaj.
Ale korpo jak przyjdzie, to będą mieli, no kurwa.
<laughs> O, tutaj praca podzielona, proszę bardzo. Krojenie marcheweczki. A ja to sobie wyobrażałam inaczej. Po co tak, na takie drobne?
No też, no ale jak kroi ona, tak?
Oni nie używają dziewczyny tarek?
No, oni co?
Tarki nie używają?
Nie. Ale ja nie wiem, ja to bym to pokroiła w takie grubsze kawałki, no. No dobra, to ma być po gambijsku. A tutaj przyprawiają.
O, nagraj jak
Aha. Tutaj kurczaczek.
kurczaczka nagraj.
O, oni nacinają. O, zobaczcie.
Nacinają. Krzysiek, nagraj to.
Zobacz, zobacz, jak oni to robią.
I oddaj im te przyprawy. Zobacz, nacinają.
I do środka przyprawy.
Szczypior. Fenkole da haro e nyini
Widzisz, jak... To tak samo nacinają ryby.
Tak, ja widziałam wczoraj.
Ja to zawsze krzyczę, żeby oni mi ich nie cięli tych ryb. Maimuna? This is you are Maimuna.
Faszerują po prostu.
A, no ale nie płacz.
Tam jest w środku czosnek.
O, tutaj tak. Maimuna wisi na plecach, a mama przygotowuje obiad.
Ale jakie ma fajne te, widzicie? Takie ona ma na włoski, takie trochę na gumkę.
Także dzieci tutaj nie przeszkadzają w domowych pracach. No, dzieciaka na plecy.
Tak, nie.
U nas sobie weź to dziecko, bo ja muszę obiad ugotować. <laughs>
No, by tak było.
No.
Jak on tu, ja to się te kurczaki.
Tak, tak. No to chusta, dzieciak na plecy i wio. A, tu musztarda widzę też.
Nacinają. Musztardę, ona zgniotła czosnek, ten szczypior cały dała tam.
A i szczypior, i dziabo dziambo also.
I te przyprawy twoje, zobacz, dała.
Aha.
Takie jakby, u nas taką jakby
Fajnie to wygląda, ja wam powiem.
Bardzo fajnie, bardzo fajny pomysł na, wiesz.
Nie? No.
Tak mi się wydaje, że to tak wygląda, nie?
Już mam to rozpalać, czy jeszcze nie?
Wiesz, jak to tego, nie? A jak jeszcze jakby to poleżało ze 24 godziny?
Tak.
Tu przeszło, nie?
Spróbuję to zrobić i zobacz, tą przyprawę sypią na wierzch, to co ty mówiłaś.
Nie? Aha.
No to ja tak raz elhanut tak samo stosuję, też powiem.
Ty, no, to wiesz co? Warto się...
Ale oni sobie nie żałują tych
Ja też nie żałuję, nie powiem,
No ja też, ja uwielbiam przyprawy.
Ja tak samo.
Ja robię mieszankę i tam eksperymenty.
Ale wiesz, czego nie widzę? Ja jeszcze dodaję dodaję imbir.
Czemu nie nagrywasz?
Co?
Jeszcze dodaję imbir.
A ja ostatnio dodaję imbir do wszystkiego.
Ja jeszcze imbir też dodaję.
Imbir?
Tak.
Tak, ale i tarty, i w plasterki kroję, i jak tam mi wygodnie.
Tak.
Tylko że tutaj imbir jest bardzo malutki i mi go bardzo ciężko jest obrać.
A.
O, tu zobaczcie, jak to pięknie.
Tak jak i u nas. Ja też mam posadzony, czasami kiedyś tam coś zbieram.
Tak?
Tak, posadzę imbir. Imbir rośnie.
Po cichutko, skarbie malutki.
No, jeden drugiego.
Co się stało?
Jeden drugiego zobaczył.
Zobaczcie, jak to pięknie wygląda.
Jak pachnie.
Ślicznie, a jak pachnie. Psiunio, cicho.
Kurczaka.
A tutaj już będzie ten ogień rozpalany na węglu drzewnym. Tam już gar gotowy. A tutaj here is what? Cebula. A, to co było do środka. Czyli szczypiorek, cebula i...
Cebuli nie ma, nie ma, nie ma, ale cebuli.
A tutaj nie ubijała cebuli?
Nie, nie ubijała, cebula jest w tym, pod spodem.
Aha. Tylko szczypiorek i te przyprawy, tak?
A jaki durszlak, ty.
No.
No łoka to dobry, naprawdę.
To musi być wszystko duże. Bo to wiesz, jak się będziemy jedli z jednej michy.
Ale ja ci mówię, tu nie ma tarek, nie ma bieraczek, takie wiesz.
Wiesz co, na nich by się wstało te takie coś do ciągnięcia i do...
Takie mikserki takie wiesz, są, nie?
Takie mikserki, wiesz.
<laughs> This is for after, just to add.
Yeah.
Yeah, not for the cooking, only, yes, in different plate.
Zobacz, Alu. Zobacz, dopiero tu będzie.
A tu i cebula na tak drobno. Zobaczcie, jak to pięknie, kolorowo wygląda. Ślicznie.
Nie?
Ale oni właśnie lubią tak na drobniutko kroić. Wszystko drobniutko.
To teraz pewnie pomidor do tego pójdzie.
A, już oni tak, oni chyba też. Powiedz jej, żeby zostawiła trochę tych pomidorów, bo ona to wszystko pewnie rozpepcia i ja nie wiem. I też ugotuje.
Dobra, niech robią po swojemu.
A zresztą dobra, się nie wcinam. <laughs> Ja to bym chciała surówkę.
To coś będzie pewnie, ale to...
A oni ogórki świeże gotują. Wszystko gotują.
Albo tak, albo może tak jak na parze delikatnie tylko.
Oni nie znają.
Może tak przechodzi taką parą po prostu tylko na chwilę.
Nie wiem.
Tak jakby gotowana, ale tak tylko zmiękczona.
Nie znają jedzenia warzyw na surowo. No. Dopiero jak ja tutaj właśnie, jak ja gotuję i zawsze surówkę, u mnie musi być surówka do obiadu, no to Alu się nauczył jeść właśnie surówki.
Może ze względów po prostu higienicznych, bo może po prostu boją się jakichś chorób czy coś i dlatego to w gorącą wodę albo przynajmniej na chwilę zanurzają.
Może i tak. Mm.
Hmm? Hope the sun is not disturbing.
No dobra, no to co? Fire. It's time to fire.
Fajcie to?
Alo!
Halo, fire?
It's time to fire? To put, make the fire?
Yeah. Yeah.
No to Rafał.
To już, zapałki tylko mi są potrzebne.
Rafa want to make the fire?
Ja tylko zapałki daj mi.
Yeah, Rafał.
No, I can't left the mamara. I tell left the mamara. Yes, I left the Briqueto.
Brykieto, brykieto. Brykieto to jest zapalniczka.
Paqueto.
Albo petrol.
Okay. Let me bring, huh?
Petrol. Petrol.
Ale Alu lata.
O, widzę, ona przyniosła.
Right, this
O, okej. Go.
is the way we do.
Aha! To o!
Yes, this is the way we do.
Żaru
This is fire.
Tak.
przynieśli. Przynieśli żaru, nie trzeba będzie rozpalać, trzeba
Tak jest.
trochę będzie pomachać tym
<laughs> Mr.
Dobra, dobra, no.
kartonem czy tam czymś.
Rafael putting on the fire.
Ja.
<laughs> Yeah, nice.
Good, good.
You welcome. Come on, you do it.
No.
Yeah.
Tak.
Nie nie.
<laughs>
Nie no, widać, że człowiek ze wschodu Polski.
Yes, now you put the others aside there.
Starszy ogniskowy.
Yeah.
W harcerstwie byłeś?
Haha, oczywiście, kto nie był? W naszych czasach kto nie był?
No nie? A ja nie byłam, ja byłam tylko w zuchach.
A nie, to nie to samo.
No.
Jalowar po waru wani.
<laughs> Ale byłam zuchem.
Hmm? Pobaro biya, pobaro mu ko biya.
Mbusi na ngawo ke fi sa ko mbusi. Ila mo be ko do la na la sana ke po dila.
Co?
Kana wori. Mari ngai ki bir go na ta ko ba ta ko baro. Okay.
A this maybe to put in the shadow.
Ja jest teraz ten.
Na ta dali ki wala la.
Karton.
That, huh?
Karton.
Ngo fe fenti yam fu Tafiyata jama. Ali fu tafiya la.
Alu, because this is under sun, maybe to put shadow or I don't know.
Yeah. Okay,
O, teraz tak, mniech, tak.
Ah.
O, już się tam ogienek pojawia, tak. Już się żarzy.
Mr. Rafa put on the fire.
<laughs>
<laughs> It's nice.
No i tu takie właśnie, jak to nazwać, grille, nie grille. To jest bardzo popularne tutaj w Gambii. Takie
Yeah.
biwakowe kuchenki gazowe. <laughs>
Na ke ba fela kataran.
Co ja gadam za głupoty.
Na ke ba fela kataran.
Ale to jest bardzo, bardzo, powiem wam, fajna rzecz.
Yeah. You can use this also. Better.
A tamten garczek jest na nóżkach. Nie wiem dlaczego. Bo co? Dlaczego ten garczek ma nóżki?
Mine, your hand.
A co, są inne?
Yeah.
No tamten ma nóżki.
Now it's there. Now it's light already.
O, zobaczcie.
Careful with your hand also.
Kolorowo mamy, przepięknie. Pięknie to wygląda. O, pomidory! Aha! To też będą gotowane. To nie będzie jednak na surówkę. Jeszcze trochę, jak jeszcze się zagapię, to i ogórka mi rozpeciają.
Ty też lubisz świeże takie jeść, jak ja.
No, przecież. No dobra, wszystko rozdrobnione na części składowe, na części pierwsze. O, już ogień nam się pali, tak.
Pojawia.
Tak,
Pięknie. Dobra.